Kestis! Łap! Zmiażdżę cię raz na zawsze! Skończ z tym! To już prawie koniec, Kestis! Lepiej uciekaj! Kestis, nie każ mi czekać! Co jeszcze pokażesz? Dalej! Imponujące! Ale w głębi duszy cierpisz, Kestis! Wyczuwam to! Masz poczucie winy za wszystkich głupców, których poprowadziłeś na śmierć. Przez to jesteś tak przewidywalny. O! Twoi kumple już nie żyją? Niemożliwe! Ktoś tu ćwiczył! Do mnie! Co za przyjemność! No dalej, atakuj! Wiesz, marzyłam o tym dniu. Nie, nie, suchówku. Dość! Prawie bolało!
O, to będzie dobre. Mam cię! Na twoim miejscu też bym się bała.
Mały, pomóż!
Czuję to. Lubię bawić się jedzeniem. Tego nie powstrzymam.
Pomóż mi, mały!
Chętnie to zobaczę. Uciekaj, szczurku! Zetrę się na proch! Gotowy na zabawę? Ale to tyle? Zbyt wolno! Szczurem jesteś i nim pozostaniesz. Imponujące! Teraz ja odrąbię ci kończyny. Jedną po drugiej.
Masana! Byłaś rycerzem Jedi, zanim zdradziłaś zakon. Nazywałaś się Masana Tide. Czas cię wyzwolić.
Tak. Nic mi nie jest. Oddychaj. Wracamy do akcji. Boat, brawo, jesteście tam? Wracamy na modliszkę. Jeśli reszta się wydostała.
Nie powinien... Nie tak, tak! Nie uciekniesz przede mną! Nie tak nie załatwi! Mamy intruzów! Nie pokonam! Co jest takiego? Szybki jesteś! Spróbuj zatrzymać to! Puść się, zdrajco! Ucieczka to błąd! To za mało, żeby mnie zabić!
Hangar jest blisko. Żyjecie.
Dzięki temu synowi Gandarka.
Oberwałeś.
Dam radę. Co z inkwizytorką?
Martwa. Ale Gaps. I bliźniaki. Powinienem był.
Wiedzieli, na co się piszą. Musimy się dostać na górę i przesłać informację Saw Gerrerze. Tak, uczcimy poległych.
Racja. Ta. Bidi, wezwij statki.
Szlak.
Liczyłem na lepszą obsługę parkingową.
Brawo. Osłonisz nas?
Tak jest.
Dobra. Ściągnę ich ogień, a ty im dowal.
Pora na zemstę. Widzimy się później. Zajmuję pozycję.
Osłaniam cię.
Do dzieła.
Mają nas na oku.
Dzięki, brawo.
Możesz na mnie liczyć.
Po prostu się boi.
I po wszystkim! Pokaż mi cel!
Brawo nas osłania.
No dalej!
Pościg to mój żywioł. Jesteś całkiem szybki. Trafiony! Moja tarcza! Nie spuszczać go z oczu!
Oto hangar. Mam nadzieję, że modliszka jest w jednym kawałku.
Albo my, albo oni.
Dajcie mi minutę. Słabnie! Mogę tak cały dzień!
Pomocy!
Zaraz będziemy go z głowy.
Tym! Teraz!
Łazić tu! Szybko! Słabe. Jak to jest być zwierzyną? Mam go! Nie mogę go upilnować. Nie pokonasz mnie! Jeśli nie przegramy, to nie z mojej winy.
Świetne wyczucie.
Z95. Nieźle.
Przejmujesz pałeczkę, Boat. Czułem, że będzie się palić. Widzimy się w powietrzu.
Gotów?
O, fajna ta nasza randka, ale jeszcze mi nie zapłaciłeś. To lokalizator?
Drugi jest na modliszce. Jak przycichnie, to mnie znajdź. Rozliczymy się.
Ta, zaufam ci.
Widziałeś dane. Mamy sporo pracy.
Chyba zdałem, co, BD?
Boat! Niech moc będzie z tobą.
Świetnie walczysz, Kal. Zobaczmy, jak latasz. Droga wolna. Portal jest w trakcie konserwacji.
Kiedy się przebijemy, skaczemy w nadświetlną.
Musimy zaryzykować. Nadużyliśmy ich gościnności. Mamy towarzystwo.
Hamuj na mój znak! Opadniemy za nich.
Przyjąłem, brawo.
Dobra robota.
Oby to byli już wszyscy. Nie lubię długich pożegnań.
Nadlatują. Wyjdę z szyku, odciągnę kilku.
Dzięki, Boat. Powodzenia.
Tobie też. Do zobaczenia.
Nie mogę ich zgubić!
Trzymaj się!
No, można i tak.
Sam mnie tego nauczyłeś. Tędy. Jeszcze trochę.
Nadlatuje więcej z powierzchni.
Są za nami. Niedobrze.
Tarcze padły! Już prawie! Brawo! Trochę oberwaliśmy. Przeprowadź diagnostykę, a ja wyślę dane. Wysłane. Oby ta informacja się przydała. Udało się.
Hej, BD. Hej, czy ty kręcisz holofilm? Hej! Aaaa! Co, mam dobrze wypaść, jasne? <laughs> Bierz mój lepszy profil, nie? <laughs> Kopyta ze stołu, młody.
No cóż, mamy szczęście. Ta książka jest kopią z archiwum Jedi.
To świetnie, Sir. Szkoda tylko, że Imperium zniszczyło całą resztę.
Cierpliwości. Tej wojny nie da się wygrać szybko. Ani samotnie. Galaktyka jest wielka, droidzie. Widziałam jedynie cząstkę tego, co oferuje. Ale kiedyś powrócę na Dathomirę i wyszepczę śpiącym siostrom to, czego się dowiedziałam. Nie jesteś zaproszony.
Wiesz, nieczęsto tak zdradzam stare rodzinne przepisy. No i co myślisz? Merrin.
Dobre to. Przydałaby się sól.
Nadmiar soli szkodzi zdrowiu.
Ale to jest pyszne, Greez.
Mógłbym za to zapłacić.
Naprawdę? Hej, może zacznę wystawiać rachunki, Cal. <laughs> Hej, czy ktoś jeszcze poza mną czuje swąd? O!
Żyroskop nawala. No świetnie. Ech. Jest tu jakiś port, w którym nas od razu nie wydadzą? Ha, ta. Pokaż układkowo. A więc to tu osiadłeś. Po środku pustkowia. Można by się tam przyczaić. Jeśli ktoś wie, jak naprawić modliszkę, to Greez Dritus. Damy radę?